Witam serdecznie wszystkich na konferencji pierwszej edycji Pucharu Polski Strongman w Łukowie. E, organizatorami tej imprezy są Patryk Stolarczyk i siłownia Energy. Ja nazywam się Karolina Stolarczyk i mam przyjemność poprowadzić tę konferencję. Spotykamy się dziś, aby oficjalnie e, zważyć naszych zawodników, krótko porozmawiać o ich przygotowaniach i o mijającym już sezonie Strongman. Najpierw chciałabym serdecznie podziękować naszym sponsorom, bo bez nich nie byłoby dzisiejszej konferencji ani jutrzejszej imprezy. Zatem pozwolę sobie wyczytać wszystkich naszych sponsorów, którzy przyczynili się do powstania jutrzejszych zawodów. Firma Overis, Muzeum Pamiątek z okresu P R L Łukasz Celiński, Nowy Dach Cezary Wasiluk, Adam Kępka, Ekodom Rafał Cabaj, Dudek Trans Kamil Dudziński, Dadacz Meble pod Wymiar, Arkabos Centrum Rozrywki, Fizjograbelski Łukasz Grabelski, Human Code, Silver Bus, Embut Mariusz Jędrych, Fabryka Wnętrz, Szampańska Łuków, Księgarnia Prymus, Aviatica Club, Żabczyńscy Młyny Zbożowe, Villaro, G L Nutrition, Fit Perfect Catering, K M S Express Kinga Kachniarz, Dudziński Żwirownia Mirosław Dudziński. Serdecznie wszystkim dziękujemy. E, przedstawię konkurencje, z jakimi będą się zmagać jutro nasi siłacze. E, pierwsza będzie to przeciąganie tira w szelkach, jak i w siadzie. E, kolejną konkurencją będzie Auto Seicento jako jok o wadze trzysta czterdzieści kilogramów na odległość dwudziestu metrów i spacer farmera walizki dwa razy po sto trzydzieści kilogramów na odległość również dwudziestu metrów. Uchwyt Herkulesa na słupach, gdzie łączna waga obu stron to trzysta sześćdziesiąt kilogramów i martwy ciąg o wadze dwieście czterdzieści kilogramów. Kolejną konkurencją będzie wyciskanie szkockiej belki o wadze stu dwudziestu kilogramów i wyciskanie hantla, e, o wadze osiemdziesięciu kilogramów w czasie dziewięćdziesięciu sekund. Piątą konkurencją będzie opona o wadze trzystu kilogramów. Będzie to sześć powtórzeń, którą będzie wykonywał jeden zawodnik i następnie, e, drugi zawodnik również sześć powtórzeń. E, ostatnią konkurencją będzie waga płaczu, e, o wadze dwudziestu kilogramów na czas. E, z racji, że, e, zawodnicy będą startować w parach, e, będziemy dzisiaj przedstawiać ich również w parach. Zaczniemy od pierwszej pary, e, którą jest Patryk Stolarczyk i Kamil Wojtczyk.
Patryk ma trzydzieści jeden lat, sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, jest reprezentantem naszego miasta Łuków. E, ma za sobą już wiele startów, większość, e, z nich to było podium. E, jednym z najświeższych jego osiągnięć jest, e, start, e, na Słowacji. Mm, startował również w parze z Kamilem. E, ciężką, e, ciężkimi zmaganiami, ciężką pracą uplasowali się na drugim miejscu, czego im serdecznie gratuluję. E, zajął również pierwsze miejsce na zawodach Strongman w Chynowie. E, Patryk, jak samopoczucie przed jutrzejszym dniem? Jesteś organizatorem i zawodnikiem jednocześnie. Stresujesz się? Mm, jakie emocje ci towarzyszą? No to chyba ciężkie, trudne, y, mm, być równocześnie organizatorem, jak i zawodnikiem.
Witam wszystkich serdecznie. Bardzo chciałem podziękować przede wszystkim naszym sponsorom. Dziękuję przede wszystkim też chłopakom, że wszyscy dotarli. Nie mamy jednego sędziego, który niestety ci nie mógł dotrzeć. Tomasza Perka, który będzie prowadził jutrzejsze zawody. Odnośnie organizacji, no nie jest to dość łatwe organizować i startować, bo jest naprawdę dużo rzeczy do zrobienia. Wydaje się, że już jak drugi raz organizuję, to wykonam parę telefonów i wszystko będzie zrobione. No nie, trzeba trochę pojeździć, trzeba trochę pozałatwiać. No, czy mam stres przed zawodami? Bardziej mam stres przed tym, żeby jutro nie padało, bo, bo to jest najgorsza rzecz, jaka może być dla nas jutro. A poza tym w miarę jestem przygotowany, nic mi nie doskwiera, kontuzji nie mam, także powinno być dobrze.
Super, bardzo dziękujemy i zapraszamy do oficjalnego zważenia. Patryk startuje jutro z wagą stu siedemnastu kilogramów. Kamil. Kamil ma trzydzieści cztery lata, sto dziewięćdziesiąt jeden centymetrów wzrostu, przyjechał do nas z Zelowa. Ma na swoim koncie również wiele startów, między innymi pierwsze miejsca w zawodach Strongman w Starym Sączu, w Cendrowicach, w Kąkolewnicy. No i tak jak wcześniej wspomniałam, zajął, e, razem z Patrykiem drugie miejsce w zawodach na Słowacji. E, Kamil, w ostatnim czasie miałeś wiele startów, e, wiele pokazów i niektóre zbiegły się, e, w bardzo bliskim czasie. E, nie czujesz się przetrenowany, zmęczony? Jak oceniasz swoje przygotowania do jutrzejszych zawodów?
Na pewno dobry wieczór przede wszystkim. Myślę, że ten sezon był bardzo intensywny, ale mimo wszystko chcę walczyć i jestem w stanie jeszcze walczyć. To tyle.
Zapraszamy do ważenia. Startuję jutro z wagą stu czterdziestu ośmiu kilogramów.
sto czterdzieści osiem.
No nieźle, robi wrażenie. <laughs> Drugą parę jest Damian Górski i Dariusz Augustynowicz. Damian ma dwadzieścia osiem lat, sto osiemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu, przyjechał do nas z Węgrowa. E, jego osiągnięcia to między innymi pierwsze miejsce w turnieju Strongman Skórzec dwa tysiące dwadzieścia cztery i pierwsze miejsce w turnieju Strongman Łuków dwa tysiące dwadzieścia cztery.
E, Damian, w tym sezonie byliśmy na niejednych zawodach, gdzie startowałeś. Byłeś w bardzo dobrej e, formie. Mam nadzieję, że jutro również taką dobrą formę twoją zobaczymy. Mm, powiedz nam, jak oceniasz swój sezon. I powiedz nam, czy zamierzasz może w następnym sezonie startować już w kategorii Open.
Witam wszystkich. Sezon był, sezon oceniam bardzo dobrze, jestem zadowolony z osiągniętych wyników. Co do przyszłego sezonu, no myślę, że jak najbardziej będę w tym kierunku zmierzał, a jak wyjdzie, no to czas pokaże.
Fajnie, dziękujemy bardzo, zapraszamy do ważenia. Dariusz Augustynowicz ma czterdzieści lat, sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu, przyjechał do nas z miejscowości Huty Czechy. Jest wielokrotnym zawodnikiem Strongman. Dariusz, powiedz nam, jak przygotowania do jutrzejszej imprezy, czy przygotowania odbyły się bez żadnych kontuzji, urazów i powiedz nam, ile masz za sobą już startów w tym sezonie?
To znaczy tak, przygotowania bardzo dobrze, to od organizatora dużo wcześniej otrzymaliśmy konkurencję, kilogramy, z Damianem bardzo szybko się dogadaliśmy odnośnie e, przydziału poszczególnych konkurencji. E, przyznam, że jak patrzę na tych kolegów z boku, no chłopy jak, jak szkwały, e, ale mówię, e, trenuję strongman typowo e, jako sport siłowy, nie nastawiam się na jakieś wygrywanie, to też e, ta metryczka wiekowa czterdzieści lat e, też e, robi swoje, ale tak, i powiem szczerze, że to jest mój e, w przygodzie Strongman mój szósty start.
To tylko liczby, pamiętaj.
E, bardzo dziękuję za zaproszenie i postaram się pokazać z jak najlepszej strony, a dodatkowy stresik to, żeby właśnie Damianowi nie popsuć tu zawodów, więc to mnie tak bardziej mobilizuje.
Super, bardzo dziękujemy i zapraszamy do ważenia. sto sześć kilogramów. Trzecią parą naszych siłaczy jest Damian Paczuski i Patryk Łazor. Damian ma dwadzieścia dziewięć lat, sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i przyjechał do nas z Siedlec. Damian może pochwalić się e, drugim miejscem na zawodach w Chynowie. I był to chyba twój debiut.
Tak, był to mój debiut.
Powiedz nam, e, Damian, bo y, zajmujesz się od niedawna y, dźwiganiem strongmana i powiedz, skąd pomysł, aby zacząć?
Czy zawsze mnie to interesowało, choć nie było okazji gdzie spróbować. Jak się natrafiła pierwsza, to spróbowałem i jakoś w miarę się w tym odnajduję.
Fajnie. I jak oceniasz swoje przygotowania do jutrzejszych zawodów?
<laughs> Ciężko powiedzieć, bo chłopaki na pewno mają więcej treningów za sobą niż ja, ale no nie poddam się, będziemy walczyć do końca.
Fajnie. Zapraszamy do ważenia.
sto szesnaście i pół kilograma. Dziękujemy bardzo. Patryk Łazor ma trzydzieści jeden lat, sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. Przyjechał do nas z malowniczej miejscowości Daszówka w Bieszczadach. Jest to medalista Mistrzostw Polski, Europy i świata w trójboju siłowym, zdobywca karty Pro X P C w trójboju siłowym. Patryk, po ostatnim treningu e, ciężarówki, gdzie byłeś tutaj u nas w Łukowie, nabawiłeś się e, kontuzji. Powiedz nam, jak się masz i, i czy udało Ci się e, całkiem pozbyć e, tego, co się wydarzyło i jaka jest Twoja forma na jutrzejszy start.
Witam wszystkich. Jeśli chodzi o kontuzję, no to naderwałem mięsień czworogłowy w udzie. Tak naprawdę kontuzja dopiero się zaczyna, <laughs> bo ból się cały czas nasila, ale myślę, że dam radę jutro jakoś wystartować. Znieczulę się dobrze jakimiś lekami, owinę mocno nogę i dam z siebie wszystko.
Super, bardzo fajnie. Zapraszam do ważenia. sto trzydzieści sześć kilogramów. Czwartą parą jest Dariusz Nowosielski i Adam Wądołowski. Dariusz ma czterdzieści jeden lat, sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu i przyjechał do nas z Międzyrzeca Podlaskiego. Jest reprezentantem Team Międzyrzec Podlaski Strongman. Jego osiągnięcia to między innymi pierwsze miejsce, Puchar Strongman Łyszkowice dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Darek to również były zawodnik wyciskania leżąc, ym, legitymujący się rekordem życiowym na ławce płaskiej dwieście dziesięć kilogramów. Darku, twoje przygotowania śledziłam wyjątkowo. Były bardzo intensywne. <laughs> Powiedz nam natomiast, ym, jak twoja kontuzja tricepsa?
To było już rok temu, ponad półtora, także to mi raczej nie przeszkadza. Miałem inny drobny uraz, i, ale dzięki fizjo u mnie w mieście <clears throat> ogarnąłem to dosyć szybko. A co do przygotowań, to tylko sprawdzenie formy. Przygotowań takich zbytnio jako takich nie było, ale po tych paru treningach, co miałem, jestem dobrej myśli. I panowie.
sto dwadzieścia dwa i pół kilograma. Dziękujemy bardzo. Adam Wądołowski, dwadzieścia sześć lat, sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu. Przyjechał do nas z Białegostoku. Jego osiągnięcia to między innymi czwarte miejsce na Mistrzostwach Polski Amatorów Strongman. Jest również mistrzem Polski oraz Europy w wyciskaniu sztangi X P C w kategorii do dwudziestu trzech lat do stu dwudziestu pięciu kilogramów. Adam, jesteś jednym z najmłodszych zawodników. Szykowałeś się na Mistrzostwa Polski w Belce. Jednak chyba nie doszło do tego startu. Powiedz nam, opowiedz nam coś o tym.
Yy, witam wszystkich. Nie, zbyt mocni przeciwnicy byli, nie chciałoby mi się tak jechać kawał drogi.
Rozumiem. I jak oceniasz swoje siły i swoje przygotowania na, na jutrzejsze zawody?
Jest, na spokojnie się przygotowałem, żeby nie, nie zrobić żadnej kontuzji, ale myślę, że powalczymy z Darkiem tu pierwsze miejsce.
Najmłodszy i z najstarszym. <laughs>
Idealnie dobrana para. Dziękujemy, zapraszam do ważenia. sto trzydzieści dwa kilogramy. Piąta para to Karol Przybył i Mateusz Ferenc. Karol ma dwadzieścia dziewięć lat, sto osiemdziesiąt jeden centymetrów wzrostu i przyjechał do nas z miejscowości Leszno. Jego osiągnięcia to między innymi pierwsze miejsce na Pucharze Polski Strongman w Różańsku i trzecie miejsce Puchar Polski Strongman Amator Swarzędz. Karol, jak oceniasz swój tegoroczny sezon?
Witam wszystkich serdecznie. Ten sezon to był mój pierwszy w Strongmanie i uważam za bardzo owocny. Było dużo pucharów Polski, gdzie zajmowałem najgorsze tam czwarte miejsce, tak było same podium. Zaliczyłem też Mistrzostwa Polski Open, gdzie to były najcięższe moje zawody i jestem z nich zadowolony, że udało mi się tam konkurować z takimi no, twardzielami, nie?
To jeszcze posłuchajmy, jak ty oceniasz poziom y, naszych jutrzejszych zawodów.
Uważam, że bardzo chłopaki są dobrze przygotowani, yy, bardzo nabici i głodni sukcesu i będzie naprawdę fajna walka jutro.
Super, bardzo dziękuję i zapraszam do zważenia. sto osiemnaście kilogramów. Mateusz Ferenc ma czterdzieści lat i sto siedemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu. Przyjechał do nas z Grudziądza. Jego osiągnięcia to między innymi mm, brązowy medalista Pucharu Polski Masters, brązowy medalista Mistrzostw Polski w przeciąganiu traktora. Mateusz, powiedz nam, ile lat dźwigasz już strongman?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj chciałbym skorygować te osiągnięcia, bo niedawno, dwa tygodnie temu osiągnąłem pierwsze miejsce w Mistrzostwach Polski w przeciąganiu siedmiotonowego traktora. Na, na, na ten moment trenuję, to jest mój trzeci sezon. No i mam nadzieję, że nie jeszcze ostatni.
Startujesz u nas w Łukowie już kolejny raz. Powiedz, jak oceniasz nasze zawody, jak oceniasz organizację i poziom y, zawodników?
Tak, bardzo chciałbym podziękować za kolejne zaproszenie tutaj u Was w mieście. Yy, Bardzo wysoki poziom organizacji, bardzo przyjaźnie dla zawodników. Bardzo polecam i żeby wszyscy inni organizatorzy mogli brać przykład tutaj.
Super, bardzo dziękujemy, jest nam niezmiernie miło. Patrykowi też na pewno.
Mi również i mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze wiele razy.
Również mamy nadzieję, że zaprosisz nas do siebie na zawody.
Owszem, jest to w, w planach. Jest w przyszłym roku jakiś plan zorganizowania dwóch zawodów, ale to jeszcze wszyscy się dowiedzą w odpowiednim czasie.
Ja. Mateusz jutro będzie startował z wagą sto osiem i sześć.
sto osiem sześć.
Jest z nami również Bartek Tarapata, zwycięzca Międzynarodowego Pucharu Polski S T P. Jutro będzie miał przyjemność sędziować naszą imprezę. Bartek, powiedz, jak oceniasz swój sezon? Jak oceniasz poziom naszych zawodów i jak oceniasz mijający swój sezon?
Witam wszystkich. Swój sezon oceniam dobrze. Miałem osiem startów, pięć razy udało mi się wygrać. Dwa razy byłem drugi, raz na trzecie miejsce spadłem, także cały czas kręciłem się koło zwycięstwa. No, poziom zawod- zawodów jest bardzo wysoki tutaj będzie jutro. Zawodnicy też są, można powiedzieć, tylko dwóch takich początkujących, a tak to każdy już ma za sobą jakieś starty, także jest na pewno przygotowany. I zawody w parach, także to też nie zależy od zawodnika, tylko od pary, jak ze sobą będą współpracowali. Tutaj Patryk z Kamilem akurat mają już doświadczenie, we dwóch się bili, także będzie na pewno fajna walka jutro.
Dziękujemy bardzo. Drugim sędzią, który jutro będzie z nami, będzie to Grzegorz Łaniewski, mistrz Polski do stu pięciu kilogramów. A imprezę, całą naszą imprezę poprowadzi niezastąpiony Tomasz Perek, którego też niestety dzisiaj z nami nie ma. Podczas zawodów zostanie zlicytowana koszulka z podpisami wszystkich naszych zawodników, jak również sędziów naszych mistrzów Polski, a pieniążki z licytacji będą przekazane na Dom Dziecka w Łukowie. Może jeszcze y, któryś z zawodników chciałby coś powiedzieć, czy ma jakieś pytania, czy chciałby zabrać głos.
No jeszcze tak wspomnę, mamy pięć par, a wystawione jest sześć pucharów. Jedne, jed, jeden z zestawów jest przeznaczony dla pary zwycięskiej i będzie przechodził z roku na rok. Oczywiście, jeżeli będziemy spotykać się w takim samym gronie, bo gdzieś tam są plany, żebyśmy zorganizowali zawody w parach z zawodnikami z, z Open, tak jak na przykład z Bartkiem Tarapatą. To już wtedy inne będą zasady, ale dziękujemy firmie, naszemu, naszemu głównemu sponsorowi, firmie Overis, że mogliśmy sobie pozwolić na, na takie trofea. No i co, życzę chłopaki jutro dobrej rywalizacji, fajnej zabawy, oby się nie przytrafiła nikomu żadna kontuzja. No i myślę, że chyba kończymy wszyscy ten sezon. No i na ostatnich zawodach damy się wszystko.
Dziękuję.
Tanio skóry nie sprzedamy.